Cześć, nazywam się Sandra Konopska, mam 24 lata, pochodzę z Poznania i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Cześć, nazywam się Anna Korpik, mam 20 lat, pochodzę z Dusznik i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Nazywam się Nikola Królak, mam 20 lat, jestem z Jastrowiia i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Nazywam się Oliwia Lepczyńska, mam 22 lata, pochodzę z Poznania i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Nazywam się Dagmara Lichowicz, mam 19 lat, pochodzę z Poznania i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Nazywam się Oliwia Lipiecka, mam 21 lat, przyjechałam z Jaćmierowa i będę reprezentowała województwo wielkopolskie.
Cześć, nazywam się Wiktoria Lotka, mam 25 lat, pochodzę z Nowego Tomyśla i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Nazywam się Dominika Ludwiczak, mam 27 lat, pochodzę z Kościana i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Hej, jestem Zuzia Łukaszewska, mam 21 lat, pochodzę z Grodziska Wielkopolskiego i reprezentuję województwo wielkopolskie.
Cześć, nazywam się Nikola Matczak, mam 21 lat, pochodzę z Konina i reprezentuję województwo wielkopolskie.